Z tej strony Bober i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj The Battle Cats i dzisiaj pogramy sobie trochę Event Stage'a. Pokażę wam, yy, pokażę wam też parę innych rzeczy i no w sumie to sami zobaczycie, więc na wstępie zachęcam do zasubskrybowania kanału, zostawienia łapek pod filmami, jak subskrypcja z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnych kolejnych materiałów pojawiających się na moim kanale, a ja już bez zbędnego przedłużania zapraszam Was do oglądania. A więc już tutaj yy, na wstępie przeszedłem pierwszy chapter i mam tutaj tego Outbreaka. To będziemy sobie, to możemy sobie dzisiaj jedno zagrać. Zobaczcie, gdzie ja już jestem na drugim chapterze. Już jestem na Australii, tutaj tyle przeszedłem. O, i jest Treasure Festival, więc ja sobie później pogram. Już e, jeszcze poza odcinkiem. E, Przejdziemy sobie też parę stage'y tutaj. Mm, parę Legend Stage. W sensie zobaczymy, jak jest, co jest na Legend Stage'u. I, i patrzcie, patrzcie. Mam trzynaście rare ticketów. Yy, kupię to jeszcze za siedemset pięćdziesiąt catfooda. I dosłownie patrzcie, one dice left. Tutaj tyle zostało, żeby te, no właśnie te dragony minęły. I to też. I będą dwa nowe eventy. I jeśli będzie Iron Legion, czyli to, gdzie miałem tego kota, yy, tego kota, tego kota U F O, który napieprzał jak posrany, to ja naprawdę, to ja nie, nie, ja kończę nagrywkę. Dobra, więc tak. Mm, chwila, co ja miałem zrobić? Yy, jak tutaj wam pokazał? Aha, storage. Z tym Jurassic Catem to postanowiłem go... Postanowiłem go sprzedać. Dlaczego? Dlatego, że jeśli będzie opening, to prawdopodobnie powinien mi się zwrócić. A nawet jeśli nie, to będę miał, yy, będę miał na pewno, na pewno będę miał chociaż jednego Ubera, bo za te siedemset pięćdziesiąt jest gwarantowany jeden Uber Super Rare. No i, yy, no i nie wiem, może mi się zwrócić ten Jurassic Cat, a może mi się nawet nie opłacać go brać, więc może i to jest głupia decyzja. Yy, Bober z Narni raczej doradzał mi, żeby go wziąć, ale nie wiem, moim zdaniem go nie potrzebuję, więc dobra, sprzedajemy, bo wiem, że będę miał z tego expa. <clears throat> Ogólnie to ja dopiero wstałem, sorry za moją chrypę, zaraz może pójdę się napić jakiejś wody czy coś, to yy, będzie lepiej się z wami gadało też przy, przy okazji. Ja tutaj mam prawie wszystko na maksa i myślę, że teraz sobie już wszystko teraz tutaj wymaksujemy.
Dużo będzie nas to kosztowało, ale na pewno będzie się opłacać. Oj, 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 i nie starczyło nam na Energy, ale to jest osiem koła expa, później będzie chyba tylko dziewięć. Dobra, więc mamy prawie wszystko wymaksowane w takim razie. Yy, więc jest dobrze, jest dobrze, więc dobra, możemy sobie mm, wbić na naszego Outbreaka i zagrać sobie tutaj na Outbreaku jedną rundkę, tylko gdzie tu jest Outbreak? Na Outbreak jest na Dubaju. No to dobra, zagrajmy sobie. Dobra, wychodzą te psy zombie powoli. Aha, o, zapomniałem, to jest jeszcze ich drugie życie takie. Pamiętacie, że one jeszcze mają drugie życie? No, że one się wkopują pod ziemię, wyłażą gdzieś, nie wiem, gdzieś dalej, no właśnie, bliżej bazy. Przechodzą przeciwnika i nas walą. Czekajcie, bo kurde, mocno biją. Laser, laser, szybko, w tym momencie. Dobra. Albo opanowałem sytuację, albo mi się wydaje. Nie, nie, no tak, wydaje mi się. Niestety chyba jeszcze jesteśmy za słabi na, na Outbreaka. Chyba że to przez te ich drugie życia. Ale mój Uber... Nie, mój Uber sobie radzi. Dawaj. O nie, pingwin zombie. Cztery pingwiny zombie. Oj, oj. To nie jest do wygrania. Jeszcze te ich życie po śmierci tak zwane. Nie, to nie było do wygrania. Dobra, ale przynajmniej spróbowaliśmy. Na pewno nie bierzemy za trzydzieści catfooda, bo będziemy znowu później zbierać na kolejne. Niestety jeszcze jesteśmy za słabi na Outbreaka.
Ale wejdźmy sobie na Legend Stage'a <clears throat> i zobaczmy, co dzisiaj jest może ciekawego. Y, tutaj jest nowy y, Yowling Village. Tutaj co można dostać? Nothing here, czyli nic. Mm. Aha. No to trochę kaszana. O Jezu. Unlikely... Chwila. Unlikely chance to pick up sniper cat. Nie, to słabo. Mm, tutaj nie będziemy grać. To jest stare. Yy, a, to, to grałem i to jest Extremely Small Chance to pick up yy, Ven, Vengeful Cat, którego ja mam, bo dlatego, że ja użyłem Treasure Radara grając to. <laughs> Co by zagrać? No to musimy to zagrać. Chyba żeby odblokować dalsze stage, więc... Yy, ile to kosztuje? osiemdziesiąt energii. Yy, ene, ene, energii, no energii. Trochę dużo, ale raz możemy sobie pozwolić na grę tego. Więc spróbujmy. Zależy, co to będzie, co nam wyjdzie. Aha, jakiś domek z kamieni. Na razie nic nie wychodzi. Aha. No dobra. Na razie nic specjalnego. Mój Uber sobie z nimi na spokojnie poradzi. O, i pies zombie wyszedł. On się będzie wkopywał, no właśnie. Jak ja tego nienawidzę, jak on się kuźwa wkopuje pod tą zasraną ziemię. Co wyszło? Już nic nie wyszło. Yy, halo? No nic nie wyszło. Tylko te... O kurde, ile tych psów tam jest? One się dwoją, troją nawet. O cholera.
Co tu się dzieje? Nie, dobra, niestety to nie jest chyba do wygrania na razie. Tego jest po prostu za dużo. O, laser jeszcze puściłem. Ale ich zdechło teraz. Chyba że jeszcze nie wiem. Jeszcze, jeszcze da radę. Ale to musiałbym się spamić teraz, a nie mam czym. Dawaj, dawaj, dawaj. Spróbujmy, nie poddawajmy się. Dobra, naprzód koty. Wypuśćmy drugiego Ubera. Czy tam drugiego już, trzeciego, czwartego, nie wiem. Dobra, lecimy naprzód. Jeszcze sto do wygrania, jeszcze nic nie będę mówił. Chyba że kolejne pięć zombiaków wyjdzie. Dawać, obijać koty, dawać, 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 wierzę w was. Dobra, już raczej G G. Aha, bo tu są rekordy. Yy, Okej, mm, już wracam. Słuchajcie, jeszcze dla was, yy, tak pod koniec już nawet odcinka, otworzę jedną, yy, jednego rare ticketa. Mam ich trzynaście, naprawdę dużo, będę miał jeszcze kolejne jedenaście, więc mi nie jest szkoda za bardzo i... Yy, halo? Czekaj, co to było? To był ten rare... A, Fortune Teller Cat. Mm. Dobra, to w takim razie ja sobie go dam do storage'a. I zobaczę, co sobie z nim zrobię. Więc zagram sobie jeszcze jednego stage'a na, na tym drugim chapterze. I możemy już mm, kończyć w sumie odcinek. Więc yy, dobra, lecimy. A i sorry tam za kolegę, yy, że dzwonił, ale po prostu byliśmy umówieni. Dobra, no to lecimy na spokojnie. Na Australii tutaj nie będzie się nic działo, to nie potrzebuję żadnego Ubera, nic taki na przykład Brave Cat to by sobie spokojnie z tym poradził, ale wolę szybko to skończyć. No patrzę, ich prawie wszystkich ma na hita. Tylko szkoda, że nie ma obszarowego zasięgu.
Powypuszczajmy sobie parę jeszcze kotów. Mhm, mhm. Dobra, lecimy dalej. Dobra, mamy to. Jeszcze inferior, więc fajnie. I tym oto akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Yy, No i co? Widzimy się już szóstego. Chociaż chwila, chwila, chwila. Szóstego jest mecz, więc wiecie, nie wiem, czy będę. I możliwe, że... Mm, mm, mm. No więc nie wiem, nie wiem, czy będzie ten odcinek. Może się tak zdarzyć, że się nie pojawi, ale się postaram, więc... Yy, więc co? No siema.